Hej, cześć! Witajcie na kanale Na Słowo. Dzisiaj mamy temat, który naprawdę rozgrzał internet. Afera wokół Karola Nawrockiego, kandydata PiS na prezydenta, o którym zrobiło się głośno przez coś, co wydarzyło się w sopockim Grand Hotelu. Tak, dokładnie tam, gdzie kiedyś pracował jako ochroniarz. Chcecie znać szczegóły? No to zostańcie z nami, bo jest grubo. Więc kto to właściwie jest ten Karol Nawrocki? Prezes IPN, polityk PiS i kandydat na prezydenta. Ale zanim polityka, był ochroniarzem w Grand Hotelu w Sopocie. I to właśnie tam zaczęły się pojawiać, no, powiedzmy, kontrowersyjne historie. Onet przeprowadził śledztwo i rozmawiał z byłymi kolegami Nawrockiego z ochrony. I nie są to plotki spod lejbi, tylko ludzie gotowi zeznawać pod przysięgą. Mówią, że Karol miał być częścią siatki sprowadzającej prostytutki dla gości hotelu. Brzmi poważnie, prawda? Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach już teraz. Pierwszy świadek, kolega ze studiów Nawrockiego, mówi tak. Karol zapytał mnie kiedyś, czy chce zarobić trochę ekstra kasy, bo on i ochrona zarabiają na sprowadzaniu prostytutek dla gości. Nie powiem, ja bym się wkurzył, a on mówi, że nie był wzburzony. Drugi świadek opisuje scenę, która go szokowała. Widzę Karola, jak wchodzi do hotelu z prostytutką i jej opiekunem. Wsiadają do windy i jadą na piętro do gościa. Nieźle, co? To nie jest film, tylko prawdziwa historia. No i oczywiście, jak to w takich sprawach bywa, pojawiła się odpowiedź. Karol Nawrocki mocno się nie zgadza i zapowiada pozew przeciwko Onetowi. Posłuchajcie jego słów. Dziś problemem jest prostytucja polityczna, która za obce pieniądze chce oddać Polskę. Za ten stek kłamstw i nienawiści pozwę Onet w trybie cywilnym i złożę prywatny akt oskarżenia w trybie karnym. No więc, sprawa na ostro. W tle mamy dziesiątki rozmów dziennikarzy z ludźmi, którzy znali Nawrockiego i pracowali w Grand Hotelu. Wiele osób mówiło o tym procederze, ale nie wszyscy chcieli mówić otwarcie. Hotel milczy, a właściciel się zmienił, więc cisza. Co o tym myślicie? Czy to typowa polityczna nagonka, czy może jednak jest coś na rzeczy? Piszcie! W każdym razie, temat jest gorący i zbliżamy się do wyborów, więc warto znać kulisy. Ja chcę usłyszeć, co wy myślicie o tym wszystkim. Piszcie komentarze, dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej takich spraw i subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.